Czy wiesz, że na wschodzie Polski odkryto skarb z epoki brązu? W Czernięcinie Poduchownym detektorysta Łukasz Jabłoński dokonał niesamowitego odkrycia. Znalezisko zawierało rzadkie przedmioty sprzed tysięcy lat. Wśród nich były ozdoby, biżuteria oraz ceramika. To prawdziwa kapsuła czasu oraz nowe wyzwanie badawcze dla naukowców. Wszystko w doskonałym stanie. Dr Konrad Grochecki przeprowadzał badanie archeologiczne przy tym obiekcie. Dzięki poszukiwaczom ratujemy wiele zabytków z ziemi, a przy okazji odkrywamy nowe stanowiska archeologiczne. To odkrycie rzuca nowe światło na historię regionu. Każdy przedmiot opowiada swoją unikalną historię. Niesamowite, jak wiele można dowiedzieć się z tego skarbu. Polub ten film i subskrybuj nasz kanał.